Szczęść Boże, dzień dobry. Ponieważ pod filmem zatytułowanym Powołanie żeńskie katastrofa pojawiło się sporo komentarzy, postanowiłam na niektóre z nich odpowiedzieć. Odnośnik do filmu umieszczam w opisie tego filmu. Na początek może komentarz pani, która się podpisała Gosia. Problem formacji i formatorek. Niejednokrotnie formatorką jest przypadkowa siostra, nieprzygotowana do swojej funkcji kompletnie, mająca na głowie szereg innych obowiązków. Kuchnia, ogród, szafarnia. Zacznijmy może od pierwszej rzeczy. Wydaje mi się, że w Polsce w ogóle temat formacji duchowej jest zbyt mało znany. Często błędnie się uważa, że właściwie formacja to jest coś związanego głównie z zakonami. No jest to myślenie błędne, wszyscy tak naprawdę potrzebują formacji i tak samo świeccy i konsekrowani. Kłopot polega na tym, że u nas albo się myli formację z edukacją religijną. No podam przykład. W jednej ze wspólnot bliżej mi znanych, na przykład mistrzyni miała taki zwyczaj, że czytała sobie jakąś pobożną książkę, na przykład o Matce Bożej, a potem relacjonowała ją własnymi słowami postulantkom i nowicjuszkom. No, to jest edukacja religijna, ale naprawdę trudno to nazwać formacją, bo jednak formacja to powinno być kształtowanie do życia radami ewangelicznymi. No, wbrew pozorom zresztą, tak naprawdę do pobożnego życia chrześcijańskiego to pewne praktykowanie tych rad ewangelicznych jest też wskazane również osobom świeckim, a nie tylko, prawda, tym, którzy składają związane z tymi radami śluby. Jeśli chodzi o przygotowanie, bo <clears throat> tutaj pani podkreśla, że nieprzygotowana. Tak naprawdę formować inne siostry powinna móc prawie każda siostra. Bo tu przecież nie chodzi tylko o wykształcenie, bo pewne rzeczy można sobie doczytać, natomiast no, tutaj chodzi jednak o to, żeby ktoś był sam ukształtowany wewnętrznie i dojrzały. To jest bardzo istotne. Samo wykształcenie, mam wrażenie, to jest zdecydowanie za mało. Sama też się zetknęłam kiedyś z taką sytuacją, kiedy osobą odpowiedzialną za formację była absolwentka psychologii. No i nie było to niestety, znaczy nie był to dobry wybór generalnej.
Jeszcze a propos tutaj tych obowiązków. Myślę, że to jest tak, że w ogóle w wielu wspólnotach panuje specyficzny taki kult pracy. Myślę, że praca może być takim wypełniaczem, kiedy brakuje tak naprawdę tego głębokiego życia duchowego, no to wtedy wymyśla się właśnie różnego rodzaju zajęcia, czy tak jak pani tutaj pisze, że wielokrotne tak czyszczenie schodów, które już są czyste. To jest też takie wyobrażenie, że trzeba zająć czymś nowicjuszkę, bo jak nie, to prawda, nie wiadomo, będzie miała jakieś głupie myśli i za dużo wolnego czasu jej zaszkodzi. No i to powoduje, że potem jest też taka gonitwa z jednego zajęcia do drugiego. Poza tym, no wiem, że niektóre panie, które mnie słuchają, mogą się poczuć dotknięte, ale ja uważam, że generalnie my kobiety mamy skłonność jakby do wyszukiwania sobie prac, które są pracami niekoniecznymi. Czy też do takiej nadmiernej dbałości o detale, która to dbałość jest naprawdę zupełnie niepotrzebna. I nie mówię tutaj tylko o jakichś skrajnych przypadkach, które nazywamy pedanterią. Nie. Tutaj jeszcze pani przywołuje takie coś, cytuję: szafowanie bardzo łatwe wolą Bożą i mieszanie Pana Boga do spraw typu jedzenie jabłka, tak? Tutaj pani opisuje, że ponieważ jadła jabłko gryząc, to się dowiedziała, że to jest niezakonny sposób jedzenia jabłka. Powinna je kroić nożem, a nie gryźć. No to jest jeszcze dla mnie jeden z takich przykładów koncentrowania się na pewnych rzeczach zewnętrznych, podczas kiedy jest właśnie zagubiona ta głębia życia duchowego. I takie sprawy obyczajowe, zwyczajowe, powiedziałabym, w wielu wspólnotach jakby wypełniają bardzo dużą część czasu. Ale to wskazuje tylko na zagubienie. Zagubienie przełożonych i zagubienie członków wspólnoty, bo jednak, będę to powtarzać, wspólnoty życia konsekrowanego są z gruntu bardzo demokratyczne, przełożonych się wybiera. No więc jeśli jakaś wspólnota większością głosów ze swego grona wybiera osoby, które potem tak kształtują życie domu, czy w ogóle życie zgromadzenia, no to wskazuje na to, że no taka mentalność jest rozpowszechniona. I zgodzę się, to jest problem. I ta właśnie mania rozmaitych takich niepotrzebnych prac często też właśnie z tego się bierze. No jeśli chodzi o tą wolę Bożą, to często się podkreśla, że to w taki sposób się właśnie kształtuje też posłuszeństwo, wydając jakieś takie różne, czasami absurdalne polecenia. Tylko naprawdę, jeżeli mistrzyni nowicjatu czy przełożona zadaje siostrze czyszczenie po raz kolejny czegoś, co już zostało wyczyszczone, to z całym szacunkiem, ale naprawdę posłuszeństwa można uczyć w inny sposób. Niekoniecznie w taki.
Jeszcze tutaj mam komentarze od dwóch osób. Jedna, no właśnie, pan, który się podpisuje Rozumek Mały, napisał: nie ma już takich funkcji dla sióstr w kościele, których nie mogliby sprawować świeccy. No ja przepraszam, ale ja czegoś takiego w filmie nie powiedziałam. Ja mówiłam o tym, że jest bardzo wiele sfer, w których dzisiaj mamy obecność państwa i co za tym idzie, także świeckich pracowników. Podałam przykład edukacji, prawda, czy ochrony zdrowia i to jest jednak trochę coś innego. To nie oznacza, że tak powiem, świeccy mogą we wszystkim siostry zastąpić. Nie. Jeszcze jeden komentarz. Pani podpisująca się Maria Serafina. Jeszcze jedna kwestia, która akurat jest mi osobiście bardzo bliska, a mianowicie górna granica wieku przy przyjęciu do zgromadzenia. Z reguły jest to 35 lat, ewentualnie w drodze rozeznania i indywidualnych rozmów z potencjalną kandydatką może ta granica być nieco przesunięta, powiedzmy do 40, może 45 lat. Tymczasem kobiety na emeryturze, wdowy mające na przykład ja 56 lat, zdrowe, które odkryły w sobie powołanie bądź obudziły to powołanie, które w młodości zdusiły, jak w moim przypadku, są odrzucane. Jakoś w dawnych wiekach wdowy były przyjmowane i nikt nie robił z tym problemu. To znaczy, no, to nie jest do końca precyzyjna informacja. To nieprawda, że kiedyś do wszystkich wspólnot wdowy były przyjmowane. Istniały takie wspólnoty i do tej pory istnieją, na przykład zakon Nawiedzenia, popularnie zwany siostrami wizytkami. Natomiast no, może pani powinna też spojrzeć na to z innej strony. No, gdyby się tak do wspólnot naprzyjmowało osób starszych, to pytanie, kto potem się będzie nimi opiekował. Już w tej chwili we wspólnotach wielu jest bardzo wysoka średnia wiekowa. I ja na przykład od księży kapelanów słyszałam takie komentarze, że niektóre wspólnoty właściwie zwijają się w cudzysłowie w taki sposób, że cały wysiłek młodszych powołań jest ukierunkowany na to, żeby zajmować się starszymi. Więc to jest naprawdę realny problem. No i oczywiście jest przewidywalne, jeśli ktoś ma 50 kilka lat, no to jest jasne, że może być tak, że będzie niesprawny stosunkowo szybko. A jednak, no, prawda, w domu trzeba sprzątać, trzeba wykonywać różne prace, niejednokrotnie ciężkie. No i kto to w takim razie miałby wykonywać? Tutaj pani jeszcze pisze coś takiego.
Z kolei argument, że kobietę dojrzałą trudniej jest formować niż kobietę młodą, do mnie nie trafia. No, to znaczy tym jestem trochę zdziwiona, dlatego że no, myślę, że dla każdego jest naturalne, że wraz z mijającymi latami w pewnych wymiarach swojego życia się usztywnia. No, zwłaszcza jeśli ktoś przez lata na przykład był sam, wejście do wspólnoty może być problemem, to jest zupełnie, zupełnie naturalne. Ktoś, kto na przykład pracował na kierowniczym stanowisku, no może mieć duży kłopot z nagle zostaniem kimś, że tak powiem, na samym dole, na ostatnim, najniższym szczebelku. Także to myślę, że ta nieelastyczność jest istotna i kiedy się mówi o tej trudności formowania, to jest coś bardzo realnego. Myślę też, że wielu osobom w wieku dojrzałym może być trudno też na przykład, jeśli tego by wymagała wspólnota, no jakby podnieść swój poziom intelektualny. Jeśli się czegoś na przykład przez lata nie robiło, tak? No tu znowu mogę wrócić do tego początkowego tematu, że u nas właściwie nie mówi się o formacji w Kościele. My mamy edukację religijną, mamy katechezę, ale no, tej formacji w tym właściwie nie ma. Ja się zresztą obawiam, że ten dzisiejszy trend, że tylu młodych ludzi porzuca katechezę, wynika nie tylko z tego, że jest taka moda, ale że oni nie bardzo widzą, co katecheza miałaby wnosić w ich życie. I tu jest problem. I dlatego tak na marginesie tylko mogę rzucić, że myślenie o tym tam, czy katecheza w szkole, czy w kościele jest trochę błędna, bo tutaj chodzi o zupełną zmianę podejścia do rozwoju wiary i to zarówno u młodych, jak i u dorosłych. Jak to ktoś słusznie kiedyś powiedział, że Pan Jezus nauczał dorosłych i błogosławił dzieci, a u nas się błogosławi dorosłych, a dzieci naucza. Więc myślę, że to będzie wyzwanie dla Kościoła w najbliższych latach i że ta cała laicyzacja, która się dokonuje, jest też z tym związana, właśnie z tym brakiem formacji. I tak naprawdę to, co Pani tam wspomina o tym, że nie ma siostry przygotowanej do tego, żeby inne siostry formować, no to niestety właśnie jest dowód na to, że ta płycizna duchowa no jednak przedziera się także do wspólnot życia konsekrowanego. I to chyba tyle odpowiedzi, także dziękuję za obejrzenie tego vloga, tego mojego komentarza do komentarzy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Szczęść Boże.